Dzień dobry, witam Państwa na kanale Analiza Polityczna Ekstra, w ekstra komentarzu bez montażu, gdzie chciałbym zwrócić krótko mm, Państwa uwagę na bardzo niebezpieczne przepisy, o których dużo się nie mówi, a które jednak mogą zostać zastosowane w taki sposób, że prawa obywateli będą ograniczone. Po pierwsze, chodzi o to, że rząd forsuje coraz większe uprawnienia dla Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. I można byłoby powiedzieć tak, co w tym złego? Przecież A B W powinna mieć szerokie kompetencje i szerokie możliwości, żeby chronić naszego bezpieczeństwa. I tu odpowiem tak. A B W powinna mieć szerokie kompetencje, żeby chronić naszego bezpieczeństwa, ponieważ to jest kwestia priorytetowa dla rządu zapewnienia bezpieczeństwa dla obywateli, bezpieczeństwa i zdrowia dla obywateli. Tu się zgadzam w stu procentach. Natomiast już kilka miesięcy temu koordynator służb specjalnych, dziś również minister spraw wewnętrznych i administracji, pan Tomasz Siemoniak, zapowiedział, że powinny czy powstaną takie przepisy, które dadzą możliwość służbom, w tym A B W, przeszukań w mieszkaniach osób podejrzanych, między innymi o mm, jakieś związki terrorystyczne czy bardzo groźne rzeczy, że w takich mieszkaniach takich osób będą się odbywały prze-, niejawne przeszukania. Co to znaczy? Czyli osoba, której mieszkanie będzie przeszukiwane, nawet się o tym nie dowie. Czyli nie będzie tej osoby w domu, a służby wejdą do jej domu, przeszukają, zobaczą co chcą, zostawią w takim stanie jak przed wejściem i wyjdą. To jest bardzo niebezpieczne, ponieważ może być to wykorzystywane nie do osób, nie, czy nie tylko do osób, które są podejrzewane na przykład o terroryzm, ale wobec osób, wobec których mamy podejrzenia polityczne. Zwłaszcza przy tej koalicji. Przy tej koalicji, gdzie widzieliśmy, w jaki sposób służby, bez oczywiście obecności Zbigniewa Ziobry, weszły do jego domu. Co było pogwałceniem przepisów prawa. No to tak całkowicie bez wiedzy tej osoby, no to to będzie pełna, wolna Amerykanka. Jednak uważam, że tak się to nie powinno odbywać. I Dlaczego nagrywam ten film? Motywacją do tego filmu było to, że przeczytałem o nowych, o kolejnych przepisach, które otrzyma Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, czyli szef A B W będzie mógł decydować o tym, co jest, co zagraża bezpieczeństwu państwa i co jest publikowane w sieci. Czyli decyzją A B W, jeżeli będzie w sieci działała jakaś strona, która zagraża bezpieczeństwu państwa, w tym są tam publikowane jakieś treści o charakterze terrorystycznym, no to szef A B W będzie mógł zdecydować o tym, żeby taka strona zniknęła czym prędzej w sieci. Dopiero, no, oczywiście też oczywiście będzie cały proces prawny się toczył wobec osób, które taką stronę opublikowały w sieci czy na niej publikowały. I tu również mamy niebezpieczny, bardzo niedobry wytrych, bo można pod to podpiąć wszystko. Ja nie wiem, czy Państwo pamiętacie, kilka lat temu, jeszcze, no to jeszcze było w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości, była taka sytuacja, że na wniosek służb sąd, bo, aha, bo podkreślmy, A B W bez zgody sądu, bo do tej pory musiała być zgoda sądu na to, żeby, żeby taką stronę zlikwidować. Teraz A B W bez zgody sądu samo zdecyduje, czy jakaś strona znika z sieci bądź nie. No i kilka lat temu była taka sytuacja z portalem Najwyższy Czas, gdzie redaktorem naczelnym był pan Tomasz Sommer. No i po prostu A B W ze względów bezpieczeństwa wyłączyło, wyłączyło portal. Z uwagi na bezpieczeństwo dotyczące mm, y, powiązań agenturalnych, służb i tak dalej, i tak dalej. To, to wszystko okazało się oczywiście błędne, to się okazało nadinterpretacją, no ale tak było, no tak do takiego wyłączenia doszło. No i co jeśli, wrócę tu podobnie do wątków i motywów politycznych, A B W jako będzie podpinało, tak jak dzisiejsze, dzisiejsi prokuratorzy Bodnara wiele rzeczy podpinają politycznie, żeby tylko coś wykazać, i A B W będzie stosowało tą samą polityczną metodę podpinania różnych rzeczy pod działanie, pod charakter terrorystyczny, żeby wyłączyć ten czy inny portal, tą czy inną stronę internetową, blog, wideoblog. No, bez zgody sądu A B W powoływane, gdzie szef A B W jest powoływany przez polityka, jakim jest premier, minister spraw wewnętrznych administracji, koordynator służb specjalnych. Bardzo to jest rzecz niebezpieczna, o której informuję. Proszę sobie doczytajcie o tym jeszcze, jeszcze więcej o tych przepisach, bo trzeba mieć świadomość, że ta władza chciałaby mieć kontrolę nad wszystkim. A to jest bardzo niebezpieczne działanie. To są bardzo niebezpieczne przepisy.